Patrzcie, gdzie jestem. I mam hiciora. Zobaczcie. W sensie nowość, nie? Co to są? A, takie żaróweczki L E D do zawieszenia. O ja, zobaczcie. Nie, to są solarne. Za ile? Za osiem złotych, serio? Różne kolory. O. Ale jakby to zawiesił? No tak, po prostu na takim sznurze na przykład. A dziś widziałam taki sznur fajny, nie? O, na przykład taki. A? <laughs> Czemu nie? Dobra. I... A, to nie wszystko, bo jeszcze jest jakaś nowość na lampach. O, zobaczcie. No. Niezła, nie? I ta lampa osiemdziesiąt złotych. Włącznik, wyłącznik, a jak tam pod kloszem? Jak było, piszcie. <laughs> Okej. Jak widzicie, jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Tak, szukamy nowości. Nie, to, to nie jest nowość. To ostatnio podnosiłam. Ale tu jeszcze chyba widzę, nie? Także macie chwilkę, patrzcie kawkę. I działamy. dwadzieścia pięć złotych. To mi się wydaje, że to by był otwarty ten, ten lampion, ale nie wiem. Chciałoby się go złapać, ale boję się, że to mi odpadnie? No jasne, że tak. Dobra, to może nie ruszaj? Dobra, nie ruszam. O, tak się prezentuje, nie? dwadzieścia pięć złotych. Takie szkło ala tuczone. No, całkiem, całkiem. I kocyk, ale to chyba nie jest żadna nowość. Ale jak już jest na tych hiciorach, to przypomnijmy cenę. dwadzieścia pięć złotych, wymiar sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt. Ładny ten kolorek. I te poduchy, ale już je pokazywałam, także pomijamy, nie? Może wam cenę przypomnieć, czy nie? czterdzieści złotych. Czyli te niebieskie się wszystkie sprzedały, słuchajcie. A, taki turkusik, nie? Bardziej się podobało, na to wychodzi. Dobra. Ach, niebieski. Idziemy. Szukamy dalej nowości na hiciory. Zapraszam na hiciory. No, dwie, dwie alejki z hiciorami minęłam, bo nic nowego nie ma, a nie chcę powtarzać. Jestem tutaj na plażóweczkach i widzę coś fajnego, nowego. Zobaczcie, co to jest. Jakiś taki kocyk, piętnaście złotych, dziewięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Taka plażóweczka, nie? W sensie, żeby sobie rozłożyć i się walnąć w słońcu na przykład.
Fajne to jest nawet. Jeszcze w takim kolorze. A nie, jeszcze jest granat, dobra. Czyli trzy kolory mamy. A ładnie to jest zapakowane, nie? Nawet na prezent komuś. Mega. Tak patrzyłam, czy dobrze nagrywam, <laughs> ale dobrze, okej. Jeszcze zobaczymy sobie ten granat, co? O. Czyli trzy kolory mamy. Który najfajniejszy? Piszcie jak coś. Sama nie wiem. Chyba ten granat, co? Chyba tak. Reszta w poprzednich przeglądach, także zapraszam jak coś, bo nie powtarzamy. Okej, idziemy dalej. Coś widzę nowego, ale tak, to też będzie nowość na pewno. pięć złotych w różnych kolorach. Zobaczcie, jeszcze biała. Mhm. O, i tak. Jest taki beż, beż, czyli trzy kolory mamy. Okej, szukamy dalej. Może, może, ale nie mam pewności. osiem złotych. Może już zapomniałam, <laughs> nie wiem, ale jak coś to doszły, nie? Doszły czy nie doszły? Piszcie. O, wróciły te zwyklaczki do mycia okien za sześć złotych. Dawno ich nie widziałam. Maty do suszenia. Tak patrzę, czemu tutaj taka jedna jest ta mata? piętnaście złotych. Nowość? Chyba nowość, nie? No bo jak już tutaj ktoś odłożył, to jeszcze są ściereczki. Też fajna pozycja w Pepco, siedem złotych. A ile to jest sztuk? Nie widzę. pięć sztuk, okej. Tak jak już tak stanęłam przy tych wieszaczkach, to metalowa. Był ten kolor? Nie wiem, nie pamiętam. Cena dwanaście złotych, tutaj mamy dziesięć sztuk, jak coś. O, tu je fajnie widać. Był ten kolorek? Ale to jest w ogóle mega przyjemne w dotyku, nie wiem czemu. Ale takie, takie przyjemne, <laughs> co, co wam powiem. Tak, to też. Dobra, resztę, resztę znamy. Tak, tak. Aha, jeszcze tutaj, ale to już też było, nie? Wróciło. Te organizery. dwanaście złotych do sprzątania w sensie. To znamy. Teraz mi się... Nie, myślałam, że mi się ręka klei. Dobra. <laughs> Nie było tematu. Wytnij to. Okej. Białe wieszaczki. Dawno ich nie widziałam. siedemnaście złotych za... Hmm, ile to jest sztuk? Dobra, policzę, będzie szybciej. pięć. Okej.
O, jeszcze mamy tutaj od razu wycieraczki, więc sobie podejrzymy. Nowość? Nie wiem, nie wiem, ale zobaczymy cenę. dwadzieścia pięć złotych, wymiar czterdzieści na sześćdziesiąt. Fajne wycieraczki w ogóle w Action. O, podejrzymy, bo w Action te wycieraczki po ile były, pamiętam, czy nie? dwanaście złotych chyba. Tu dwadzieścia. O, no to, no to mega. To w Action tańsze te, te zwyklaczki. Tak? Dobrze mówię? dwanaście złotych. Aha, takie są dwanaście złotych w Pepco. Okej. No to mi się wydaje, że w Action były takie za dwanaście, ale nie jestem pewna, nie? Nie no, Action wymiata, jeśli chodzi o tę cenę. Też się wybiorę, może dzisiaj nawet, także jak coś to wpadajcie na kanał. O, te wróciły w ogóle w różnych kolorach, ale nie widzę ceny. Jejku. Obcasy mam i, i za mało. <laughs> pięć złotych. Okej. Okay. Widzę coś fajnego dla kota. Dla psa. A to dla kota chyba, tak? Sześć dyszek. Mhm. Zobaczcie. Tutaj sobie piesek wchodzi, siedzi, a my, w sensie, że leży, a my możemy z góry sobie przysiąść, tak? To jest taki puf. Dwa w jednym, dla człowieka i dla zwierzaczka. Nie wiem. Może. Okej, a to? To jest to samo? Nie, to jest coś... Aha. To jakiś kwiatek. Co to jest? A, to jest dla kota. Dobra, drapak. O, jaki fajny. O ja, ekstra. To jest w ogóle ten, jak to się nazywa? Słonecznik. Jak było? <laughs> No, sześć dyszek. Czyli dla kota mamy słoneczniki, ewentualnie takie kwiatki. Już mi dzwonią. A dla psa? Nie wiem, czy to ma podwójne zastosowanie, jak myślicie? Można by na tym przysiąść? Nie, no bo to się chyba by zerwało, nie? Dobra, nie było tematu. I jeszcze widzę tutaj coś fajnego dla zwierzaczków. Co to jest? Jakaś mata, sześćdziesiąt centymetrów, ale siedemnaście, trzydzieści pięć złotych, ale co to jest? O, jakie dziubdzioki, chyba nie doczytam. Gdzie tu jest P L? Nie ma szans. Nawet nie widzę, gdzie jest P L. Dobra, nie powiem wam, co to jest. Jakaś mata, no. Różne są tematy. Okej, idziemy dalej. Nie, bo normalnie nie wytrzymam. Zobaczcie tylko to. Na przysmaki dla zwierzaków. Świetne to jest. To jest... Wezmę to, podniosę, czy nie? Robimy myk. Wybaczcie, ja nie widzę. Ja nie podniosę jedną ręką, nie? Ale to jest ekstra. O. Udało mi się jedno otworzyć. Co myślicie? Jakie kostki w ogóle? Świetne. Chciałoby się to na miniaturkę dać. Może mi się uda. Czekajcie.
Dobra, może się udało. Coś jeszcze tutaj jest nowego? Takie miseczki. Ale śliczna. Dyszka dla kotka. Taka. Ach, niebieski, dawaj, tu znowu żeś się rozłożył. Ja nie wiem, nie wiem, naprawdę. Też dyszka. Okej. I jeszcze <laughs> takie łapki. Zadyszka. O, w ogóle nie, nie zauważyłam, że pojawiły się przysmaki dla zwierzaków, w sensie dla psa i dla kota. Tutaj takie kosteczki za osiem złotych. Polecacie to dla zwierzaków? Takie z Pepco. O, ewentualnie takie smaczki. Tutaj za trzy, coś dla kota. Większe za siedem, ale tanio, co? Jakiś junior za siedem. Mega tanio. Jeszcze tutaj takie, co to jest? To jest na smycz? Na co to? Można do, do paska w sensie coś tutaj dopiąć, ale nie mam pomysłu. Dyszka. Macie jakieś pomysły? Czy to na woreczki? Nie, gdzie na woreczki? Na co to jest? Piszcie. Ale w ogóle rzeczy dla psa i kota, serio? To tak może przylecimy szybciutko. dwadzieścia pięć złotych. Ten kolorek fajny, co? Mega. Tutaj jakaś szczota. cztery złote. Dla pieska dwanaście. W różnych kolorach. O, to jest taka rękawica do czesania. Dyszka. Jak to się tam rękę wkłada? O, i jedziemy z ogniem. Fajne. Jak to teraz mam przełożyć? Aha, to, dobra, <laughs> okej. Tu jakaś, o, to jest fajna. Dla psa osiem złotych, taka wypustka. Dobra. Idziemy. Czekajcie. <laughs> Dobra, musiałam. Idę już, już idziemy. Nie no, jeszcze świniak. Serio? Bez dźwięku? Jak to tak? A jednak, <laughs> ten zepsuty. Jaka cena? dwanaście złotych. Okej. Coś jeszcze chcemy tutaj podnieść? Co to za... Ojej, jaka ekstra. Co to jest? To jest ten. Wiem, co to jest, ale... Jejku, jasz... taka jaszczura, nie? Taki jaszczur. Kameleon? Może. <laughs> Ile to? Zaraz zobaczymy. Dwie dyszki. Tu jaki pilot. O ja, zwierzaki lubią pilot i wydaje dźwięki. Sprawdzamy. Okej. Jeszcze coś takiego. Ile ten pilot, bo nie spojrzałam. Zaraz zobaczymy. dwanaście złotych. Dobra, idź stąd, bo stąd nie wyjdę. Idę.